W dniu dzisiejszym miasto Legionowo wspólnie z powiatową spółką NZOZ Legionowo uruchomiliśmy punkt szczepień. Z racji na liczbę zapewnionych szczepionek na razie będziemy w stanie pracować raz w tygodniu. Te szczepionki na miesiąc maj już zostały rozdysponowane. Zainteresowanie mieszkańców Legionowa i powiatu jest bardzo duże. My jesteśmy w stanie szczepić 6 dni w tygodniu i dwukrotnie większą liczbą szczepionek dziennie. Tak więc jesteśmy przygotowani na to, żeby szczepić chętnych mieszkańców, natomiast nie mamy zapewnionej odpowiedniej liczby szczepionek. Apeluję do władz w Warszawie, aby nasz punkt szczepień został mu zapewnione zwiększenie liczby szczepionek. Tak jak Państwo widzą, tutaj szczepienia przebiegają bardzo sprawnie. Pewien problem jest czasem przy wypełnieniu ankiety, ale są tutaj zarówno żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej, jak i pracownicy urzędu, którzy pomagają mieszkańcom wypełnić te ankiety, a później już samo szczepienie to jest dość szybki, że tak powiem, rytuał, który trwa dosłownie minutę. Potem się czeka 15 minut w miejscu odpoczynku. Chodzi o to, żeby jeżeli doszło do jakiejś sytuacji związanej z pacjent źle się poczuje, wtedy zostanie mu zapewniona pierwsza pomoc.
Yes. Your name and why do you will vaccine here in Poland?
My name is Randy de Guzman from the Philippines. Because this is the time, this is my opportunity to vaccine myself. My friend of mine gave me some appointment for in Legionowo, but I don't know how to do it. But I try because I'm a massage therapist, so I try to find myself to make the vaccine.
And how long are you staying in Poland?
It's too long. I've been here for 9 years.
Nie. Zjazd na Sokołów Podlaski. Nie. Wyruszał stąd będzie.
Dobry, witamy z Legionowa. Jesteśmy dzisiaj w powszechnym punkcie szczepień przeciwko COVID. Dzisiaj mieliśmy okazję zaszczepić również naszych niepełnosprawnych, aktywnych przyjaciół. Mogli oni również zwiedzić sobie dzięki uprzejmości ratownika medycznego pana Roberta karetkę, jak to wszystko funkcjonuje. I pan Robert nam kilka słów powie na temat pracy. Chciałam zaznaczyć, że pan Robert dzisiaj występuje wolontaryjnie, jest wolontariuszem przy naszej akcji szczepień. Panie Robercie, poproszę o kilka słów na ten temat.
Dzień dobry, nazywam się Robert Bralewski. Jestem wolontariuszem i ratownikiem KPP. Przyjechałem do Legionowa, do punktu szczepień powszechnych na tak zwane zabezpieczenie tego punktu.
I taką właśnie rolę tutaj wykonuję.
Pewno komar jak ugryzie, to bardziej boli.
Niebieskie też.
No, boli, nie boli, prawda, panie Piotrze?
Ja nie mam batonik krwi.
No, jesteśmy, wszystko jest w parterze, w związku z tym punkt jest oczywiście przystosowany do obsługi osób niepełnosprawnych, nie ma tutaj barier, tak więc gdyby tylko była odpowiednia liczba szczepionek, to bym mógł powiedzieć, że zapraszam każdego bez zapisów, ale niestety nie mogę tego powiedzieć, trzeba się wcześniej zapisać albo przez ogólnopolską infolinię, albo przez epacjent.gov.pl, albo telefonicznie przez telefon do naszego punktu szczepień.